No zapal tą latarkę, no.
No już, już, już.
Jezus, gdzie ty to znowu sobie wymyśliłeś?
No bo, no mówię ci, że idziemy na wystawę.
Gdzie ty masz tu, kurde, wystawę, tu kosiarki stoją, rury są.
No bo napisane, że piwnica artystyczna, no to po prostu jest piwnica, jest piwnica.
No, też mi artystyczna, na pewno.
A coś jest.
Ty Jezus Maryjo.
Ech, no to może jednak to.
Grzesiu, czy ty masz tą ulotkę?
No mam, a co?
To dalej, no wyciągaj ją, no przecież sprawdźmy, czy to w ogóle o to chodzi.
Ech.
Baranie jeden, piwnica artystyczna, ale w GOK Galerii.
A, to nie te drzwi.
Piwnica artystyczna z Kargowej.
No, z Kargowej. Będzie u nas 7 sierpnia będzie. A dzisiaj to nawet chyba jeszcze nie sierpień jest. No nie, pomyliło mi się no od razu o wielkie halo, bo mi się pomyliło.
Idź, baranie jeden, idziemy z powrotem, bo przecież szkoda czasu, szkoda czasu, szkoda czasu.